Jeśli można, tak pan powiedział, jest bardzo otwartym dramatem, daje wielkie możliwości także reżyserowi. Czy wpisze się pan tą inscenizacją wątek polsko-niemiecki, bo i Zmierzch Bogów poprzez lokację w Gdańsku, a w kamień poprzez zawartość tekstową. Czy przygotuje pan na przykład wersję plenerową Zawiszy Czarnego na rocznicę bitwy pod Grunwaldem? Czy Dorota Kolak na stałe już zastąpiła Ewę Dałkowską w Zmierzchu Bogów? Czy jest to decyzja Ewy Dałkowskiej o niegraniu, czy też czyjaś inna? Mówi pan o roku kryzysowym. Z tego, co słyszałem, to Urząd Marszałkowski przyzwyczaja dyrektorów instytucji kulturalnych, że być może najciekawsze dopiero przed nami, czyli czy rok 2010 to będą redukcje, czy też, jak mówiono, w najlepszym przypadku zamrożenie w budżetu.
Nie, my nie mówimy o redukcjach, tu jakichś drastycznych zmianach z powodu oszczędzania, aczkolwiek pewnie można by to wykonać, natomiast jakby nie trzeba nikogo przekonywać co do tego, że teraz jakieś tam redukcje fundamentalnie zmienią finanse w teatrze. Natomiast rzeczywiście tak jest, to znaczy ten rok następny ma być rokiem takim samym albo rokiem gorszym, ale ja myślę, że tak jak to było w tym roku, to znaczy nas się rzeczywiście do tego przyzwyczaja, nam się o tym mówi i zacieśnia się ten pas. My, jak Państwo wiecie, w tym roku kalendarzowym też mieliśmy obciętą dotację ministerialną, to znaczy teatr jest dotowany z dwóch źródeł, z Urzędu Marszałkowskiego i przez pana ministra. I te pieniądze ministerialne zostały obcięte. Poproszono nas w tym roku o to, abyśmy wykonali plany artystyczne na pełną kwotę, czyli jest szansa, że może te pieniądze się pojawią ponownie w budżecie teatru, ale takich gwarancji nie ma. To znaczy z tego co wiem, to w ministerstwie też bardzo przyglądają się finansom i też szukają oszczędności, ale tak drastycznie chyba nikt instytucji nie będzie tykał, to raczej chodzi o działania eventowe, działania dodatkowe, które gdzieś tam we wszystkich instytucjach w zasadzie się pojawiają, czy ludzie chcą, żeby się pojawiały. Także nie sądzę, żeby to były, znaczy, żeby ten rok następny był rokiem jakąś tam skrajnie drastycznym. Jeśli chodzi o Dorotę Kolak, to wchodzi za Ewę Dałkowską. Jest to decyzja, znaczy Ewa Dałkowska, jak Państwo pamiętacie, pierwszą osobą, która miała grać tę rolę, czy być odtwórczynią roli Sofii w Zmierzchu Bogów, była pani Skoczyńska Halina. Z powodów zdrowotnych miała niedotlenienie mózgu w którymś tam momencie. Lekarz zabronił dalszego udziału. Co się stało jakieś dwa tygodnie przed premierą. Może trochę więcej, już nie pamiętam. I poprosiliśmy panią Dałkowską, żeby zagrała tę rolę. No, zgodziła się i tylko też deklarowała od samego początku taki fakt, że ona nie zna swoich zobowiązań w swoim macierzystym teatrze. Ewa Dałkowska jest aktorką Teatru Nowego, czyli i gra w Apolonii Krzysztofa Warlikowskiego. I się okazało, że no wyjeżdżają do Francji, wyjeżdżają właśnie akurat w tych terminach, to tam bardzo długo żeśmy nad tym pracowali, żeby tam coś można było złączyć i ona tutaj nie ma, mówię o Ewie Dałkowskiej, nie ma żadnego problemu, także nawet czy będą grały naprzemiennie, prawdę mówiąc nie wiem. Ktoś rozmawiał? Nie, nie rozmawiałeś, nie?
No, być może tak.
To bardzo możliwe, że tak będzie, bo pani Ewa tutaj i Dorota oczywiście też jest otwarta, ale pamiętam, że Dorota mi takie pytanie tam zadała, ale pewnie ostatecznej wersji nie posiadamy jeszcze, ale to myślę, że będzie. Znaczy rozumiem, że w pytaniu czai się pytanie, czy Ewę Dałkowską jeszcze zobaczymy na deskach teatru.
Tak, oczywiście pytanie jest podchwytliwe.
Tak. Mhm. Tak. To znaczy, no pewnie tak. Mhm. Nie, to znaczy, bo możemy się z tego śmiać, to znaczy no znacie Państwo moje zdanie na temat aktorów gościnnych i tak dalej, i tak dalej. Znaczy, tylko rzeczywiście przychodzą ludzie do kasy i się pytają, proszę tylko mi powiedzieć, czy nie będzie tutaj znowu tak, że te gwiazdy są z Warszawy, czy już ich nie ma. No i ludzie nie oceniają tego, czy ona jest naprawdę, znaczy ona, nie mówię o pani Dałkowskiej, ale tak zwana gwiazda. Czy ona jest dobra, lepsza, właściwa, taka siaka, no chce zobaczyć kogoś innego i dla niej to jest ważne. No.
Jeszcze gwoli jasności i wytłumaczenia, to też obsada Zmierzchu Bogów trochę początkowo inaczej wyglądała, to jak ona w tej chwili wygląda, zostało też spowodowane niestety pewnymi zobowiązaniami pozateatralnymi naszych aktorów, których musieliśmy po prostu w trybie awaryjnym zastąpić, bo tak naprawdę to na początku Rolę Sofii miała grać pani Anna Bogacka, potem poprosiła jednak o wycofanie z tej roli. W obsadzie był również pan Mirosław Bach. No i różne rzeczy spowodowały tak, że
Znaczy, proszę Państwa, obsadę no tworzymy, no niestety tak to wygląda, że te obsady tworzymy bardzo często przez kilka miesięcy, potem się okazuje, że z różnych powodów, bardzo często zdrowotnych, no, musi ulec coś zmianie. I tutaj no, mieliśmy, no Władysław Kowalski był, bo też będzie tutaj zmiana. Władysław Kowalski zdecydował się na zagranie tych tylko przedstawień, tak trochę z sentymentu i pewnie jego rolę no, będzie grał już nasz aktor tutaj związany z Teatrem Wybrzeże. Bonaszewski no, i deklaruje, i chce, aczkolwiek wchodzi w nową obsadę, też tam jest troszkę przestraszony, ale generalnie wszyscy są bardzo zainteresowani, mówię, bo Bonaszewski bardzo zainteresowany udziałem w tym przedstawieniu, także będziemy grali. Oprócz tego, że to jest problem gościnnych aktorów, to jeśli chodzi o Zmierzch Bogów, no mamy problem jeszcze z naszym aktorem, czyli Piotrem Domalewskim, który gra z kolei gościnnie Jezusa Chrystusa w nowym tytule w Teatrze Dramatycznym w Warszawie i to nam też troszkę tutaj problemów dostarcza, dlatego że no i Piotrek Domalewski gra i w pieszo, i główną rolę, czy przedstawienie gdzieś tam na nim jest oparte i tutaj dużą rolę i to jakoś tak no musimy to połączyć, pogodzić, więc walka trwa. Tak samo w Poskromieniu Złośnicy, bo Poskromienie Złośnicy no też jest przedstawieniem granym i eksploatowanym.
Tam się pytałem się o tego Zawisza Czarnego, ale przy okazji jeszcze dorzucę, bo Maciej Korbin o czyż nie dobija się koni, nawet w choreografii Stańka mówi tak z pół roku temu, a pan powiedział, że dopiero wczoraj pan się dowiedział.
No tak, o mnie mówił, no.
Czyli Zawisza Czarny.
No tak, ale wie pan, no tak się złożyło, że jakoś nie śledzę planów teatru muzycznego. Nigdy żeśmy sobie nie wchodzili w paradę za bardzo, a no nie było takiej potrzeby. No mówię o tym, że wczoraj po prostu rozmawiałem i to Ten temat się pojawił. Tak? Natomiast oczywiście, że nie ma w tym nic złego, jak teatry mają nawet te same tytuły, bo to nigdy nie jest to samo i tak dalej. Aczkolwiek to jest dla nas, ludzi, którzy się tym zajmują, fascynują, dla nas to może być coś ciekawego. Dla tak zwanego no, przeciętnego widza, który przychodzi po prostu raz na jakiś czas do teatru, to jak pójdzie do Teatru Miejskiego, czy przyjdzie do Teatru Wybrzeże, no to pewnie już nie pójdzie.